Jadę dalej, widzę więcej, nienawidzę, jak mi depcze ktoś po pięcie, no to chyba wcisnę reset. To nienamacalny, lekko wyalienowany. Teraz patrzę na to z góry, oglądam te hologramy, o.
Folku made this beat.
Dzieci kosmosu, co nie wiedzą, jak żyć.
Yeah.
Dzieci kosmosu, co nie rusza ich nic. Przełamujesz bariery, co mówiłeś, że nie przejdziesz. Czy to właśnie można nazwać kurwa szczęściem?
Jesteśmy tylko sumą wyborów w naszym życiu. Nie dotykaj narkotyków, bo cię szybko zmiotą, byku.
Folku made this beat.
Znałem typów, co są definicją popalonych styków. Nie chcę znać tych hipokrytów, duży kwit na celowniku.
Duży, duży kwit na
Celowniku.
Kwit na celowniku.
Znałem typów, co się nie pierdolą w tańcu. Kiedyś obudziłem się prawie bez palców.
Podjechali pod klub, zawinęli mnie we trzech do srebrnego AMG.
Folku made this beat.
Chuj w to, miałem 18 lat. Byłem młody, głupi, w głowie suki i dragi. Wspominam stare czasy, gdy brakowało kasy.
Jadę dalej, widzę więcej, nienawidzę, jak mi depcze ktoś po pięcie, no to chyba wcisnę reset. To nienamacalny, lekko wyalienowany. Teraz patrzę na to z góry, oglądam te hologramy, o.
Folku made this beat.
Yeah. Dzieci kosmosu, co nie wiedzą, jak żyć. Dzieci kosmosu, co nie rusza ich nic. Przełamujesz bariery, co mówiłeś, że nie przejdziesz. Czy to właśnie można nazwać kurwa szczęściem?
Nie mam nic do stracenia. Od urodzenia w genach przekazywaliśmy sobie informacje.
Tajne jak dokumenty.
Tajne dokumenty, zajrzę do koperty, ale droga nie tędy.
Folku made this beat.
Wtedy do gry wkracza następny
Ruch. Zimny sztuczny deszcz mi odpala mózg. Czy czujesz ten chłód? Czujesz ten ból? Nie damy się pochłonąć czarnym dziurom. One wyssały wszystko, planetą nie dały żyć. Czym jest nasza przyszłość? Czym jest nasza przyszłość, gdy otacza nas nic?
Folku made this beat.
Jadę dalej, widzę więcej, nienawidzę, jak mi depcze ktoś po pięcie, no to chyba wcisnę reset. To nienamacalny, lekko wyalienowany. Teraz patrzę na to z góry, oglądam te hologramy.
Yeah. Dzieci kosmosu, co nie wiedzą, jak żyć. Dzieci kosmosu, co nie rusza ich nic. Przełamujesz bariery, co mówiłeś, że nie przejdziesz. Czy to właśnie można nazwać kurwa szczęściem?